Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku Tęczowego Podcastu. Mam nadzieję, że stęskniliście się za mną tak samo jak ja stęskniłem się za wami. I bardzo was przepraszam za to, że mnie długo nie było, ale strasznie dużo działo się rzeczy w moim życiu, tych pozytywnych głównie, ale też negatywnych. Dużo się strasznie zmieniło. Projekt, nad którym pracowałem rok, o którym zaraz powiem, wreszcie się ukazał. Być może już mieliście szansę go oglądać. I właśnie dzisiaj będzie o tym projekcie. A więc nie wiem, czy wszyscy z was wiedzą, ale wystąpiłem w serialu Jesteśmy Rodziną w produkcji Barta Staszewskiego i Miłość nie wyklucza. I powiem wam, że zakładając ten podcast, widziałem, że kiedyś nadejdzie ten moment, kiedy będę mógł opowiedzieć swoją historię. I dzisiaj opowiem wam w ogóle, jak to się stało, że wystąpiłem w serialu, co możecie tam zobaczyć i jak wyglądała premiera tego wszystkiego. A więc całą historię w ogóle zaczynamy od tego, że ruszył casting do filmu dokumentalnego. I ja w ogóle tego posta tam nie widziałem. Absolutnie nie widziałem, nie wiem czemu umknął mi gdzieś on. No i słuchajcie, wstaję sobie rano po imprezie <laughs> i patrzę, że casting się zakończył. Mówię, kurde, nie, ja muszę tam się dostać. Jakby to jest moja chwila, że nie odpuszczę tego tak łatwo i to jest mój moment. I napisałem maila do Miłość nie wyklucza, która jest w ogóle inicjatorem tego serialu. Czy jest jakby opcja, że jeszcze mogę wysłać swoje zgłoszenie? I oni odpisali, że tak, że jest opcja i w ogóle. No i słuchajcie, dostałem się do pierwszego etapu castingu, potem drugiego, trzeci był już właśnie z reżyserem, z prezesem Miłość nie wyklucza i w ogóle. I się tak stało, że wygrałem cały ten casting, skontaktowali się ze mną i byliśmy, słuchajcie, umówieni na nagrywki. I wiecie, ja nigdy nie stałem przed kamerą. To warto zaznaczyć, w sensie taką, że wiecie, że profesjonalną, nie? Nigdy w życiu moi rodzice nigdzie nie występowali, a serial Jesteśmy Rodziną opowiada o tęczowych rodzinach. No i słuchajcie, jak ja się dostałem, to musiałem powiedzieć rodzicom po pierwsze, że się dostałem do serialu, a po drugie, że muszą oni w nim wystąpić. W sensie, no nie musieli, że musieli, ale mi bardzo na tym zależało, żeby wystąpili.
No i słuchajcie, moi rodzice się zgodzili. Znaczy, oczywiście na początku mówili nie, nie, bla, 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 tararara. No ale się zgodzili. I już wtedy wiedzieliśmy, że pozbędziemy się trochę naszej prywatności. I słuchajcie, przyszedł dzień nagrywek. Moja mama oczywiście od rana już się darła i żeby sprzątać, tutaj jest kurz, tutaj nie to, bla, bla, bla. Już się zaczął w ogóle cały cyrk. No i przyjechała ekipa filmowa, słuchajcie. Ja byłem tak zestresowany, mówię, Boże, Bart Staszewski przyjedzie do domu, kamery jakieś będą i w ogóle i co teraz, nie? I słuchajcie, jak Bart wszedł razem z producentem Przemysławem Stefaniakiem, to poczułem już, że będzie zarąbiście, będzie vibe, będzie klimat i będzie wszystko w porządku. Słuchajcie, to są takie wspaniałe osoby, że wy nawet sobie nie zdajecie sprawy. Jakby poznać ich osobiście to było chyba jedno z moich najlepszych przeżyć w moim życiu. I jakoś na początku było mega sztywno, jak zaczęliśmy nagrywanie, bo jakby no nie było żadnego scenariusza, tylko mieliśmy pokazać siebie, co chyba było najtrudniejszą rzeczą, bo dla mnie na przykład granie kogoś byłoby łatwiejsze niż jakby otworzenie się i pokazanie swojej rodziny i swojej historii. No, ale potem już z kamerą było coraz lepiej. Potem znowu na kolejne dni przyjechali do mnie nakręcić mnie w najważniejszych dla mnie lokalizacjach, czyli właśnie Pomost, moja szkoła, nagrywali zakończenie mojego roku i kilka różnych fajnych jeszcze rzeczy, o których jeszcze nie będę mówił, bo może ktoś z was nie oglądał, a może namówię was właśnie do oglądania tego. I no naprawdę to było doświadczenie strasznie istotne dla mnie. I myślę też, że dla wszystkich moich przyjaciół, bo tam też niektórzy wystąpili. Jestem w chuj wdzięczny za to, że miałem taką okazję w ogóle. Jakby i najgorsze było to, że przez cały rok praktycznie nie mogłem nic mówić, że musiałem, znaczy nie ukrywałem tego, ale że nie mogłem dużo rzeczy poruszać pod względem serialu, a kiedy już nadchodziła premiera, to już każdy się pytał, kiedy wyjdzie odcinek i w ogóle jaki jest tytuł, co tam będzie, a ja nie mogłem mówić za dużo, nie? I też do końca nie wiedziałem, jaki będzie ten cały odcinek.
Dopiero dowiedziałem się o tytule serialu, o tytule odcinka na premierze, na którą pojechałem do Warszawy, na galę jakby stworzoną przez MAC Cosmetics, przez FES, przez Miłość Nie Wyklucza. I słuchajcie, to też było mega fajne zobaczyć jakby jak wyglądają te influencerskie gale. Spotkałem tam ludzi z Top Model, spotkałem tam sławnych tiktokerów, spotkałem tam zwykłych ludzi. Fajnie się mega bawiliśmy i to znowu było świetne doświadczenie w moim życiu, że mówię wow. Ale co w tym w ogóle najważniejsze? Że ja pokazałem swoją prawdziwą historię, pokazałem prawdziwe osoby, pokazałem prawdziwe sytuacje i sprzedałem dla was po prostu moją prywatność. I cieszę się, że w ogóle zostało to docenione, bo na tym mi mega zależało. Pisaliście już po premierze, że oglądałam odcinek, był fajny, albo że oglądałam odcinek i aż się wzruszyłem i że coś tam, coś tam jest podobnie jak u mnie. I jakby wasze feedbacki z waszej strony były tak przemiłe i tak przeurocze, że naprawdę momentami się mega wzruszyłem. I o to w sumie chodziło mi najbardziej. I jeżeli myślicie, że to już jest koniec, <laughs> oj kochani, to grubo się mylicie. Jak na początku wspomniałem, powód mojej nieobecności to były raz, że stałe sprawy prywatne, raz, że było lepiej, raz, że gorzej, ale po trzecie, to są rzeczy, które nadchodzą. I ja nie mówię o kolejnych odcinkach Tęczowego Podcastu, tylko ja mówię o kolejnych projektach, o tym, że miałem okazję jakby udzielić wywiadu z pewną fajną osobą i mam nadzieję, że ukaże się to już wkrótce. No i że szykuję dla was kilka fajnych niespodzianek. W ogóle ostatnio też byłem na Openerze i czasami podchodziliście do mnie właśnie albo na Openerze, albo w klubie, że czekacie na nowy odcinek podcastu, że kiedy będzie ten nowy odcinek podcastu. No i w ogóle dziękuję bardzo, to jest zawsze miłe, jak się ze mną witacie czy coś takiego. No i zobaczcie, tutaj macie nowy odcinek. Sorry, że dzisiaj tak krótko, że dzisiaj może tak nierzeczowo, ale bardzo zależało mi na tym, aby nagrać ten odcinek, bo po prostu bardzo się za wami stęskniłem. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tą moją nieobecność. No i co? I do usłyszenia w kolejnym odcinku Tęczowego Podcastu.